Dostaję miodu, kiedy dociskam prawego buta.
Dobra. Demontujemy.
Za winkla wyłania się drogówka. Omijam ją jak Jordan, robię dwutakt. Wjeżdżam jak z buta, na mieście robię terror. Wywalone mam system, krzyczcie teraz razem ze mną. Jebać, jebać, jebać system. Jebać, jebać, jebać system.
Czekajcie, muszę zmniejszyć śrubokręt.
I was a ghost, I was alone. 이루어진 계속해. Given the throne, I didn't know how to believe I was the queen that I meant to be.
Może długo, muszę ją zmienić na krótszą.
But I couldn't find my own place. Gotta front and shout, 'cause I got too wild. But now that's how I'm getting paid. But I feel like I'm done
I tu jest teraz dłuższy potrzebny.
like I'm born to be. We dreaming hard, we dream so far now. I believe we're going up, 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 it's our moment. Gonna be golden, gonna be golden.
No. Ja chyba paliwa nie dostaję. Zobaczymy gaźnik. Sorry, nie gaźnik, tylko przepraszam. Filtr. Filtr tu nawet jest w środku czyste. Filtr też jest dobry. Jest dobrze. To dyszel odkręcimy.
Waited so long to break these walls down, to wake up and feel like me. These patterns all in the past now, and finally live like the girl they all see.
Jak nie, to będziemy innego patrzeć.
Hiding, shining like I'm born to be. 'Cause we are hunters, voices strong.
Tylko że ja chcę, żeby wszystkie były na chodzie. Mam 4 komary. O kurde, myślę, że tu może być coś problem. Dobra, chyba wychodzi. Jednak nie. Dobra, jest.
Czysta jest. Dyszla jest czysta. No to zobaczymy drugą. Ta pierwsza jest czysta.
Mama.
Ostatni. Dobra, teraz patrzymy drugą dyszlę.
Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
Śrubki dodałem nowe.
Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem.
Ja ogólnie
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
nie lubię kupować chińskich gaźników, bo to wiem, już kupiłem dwa, to źle chodziły.
Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Za dużo pokus wokół mnie, gdy stałem na bloku cały dzień. Snułem te plany, nie marzenia. Za dużo pokus, wjeżdżają nad ranem, wiesz, co jest grane. Oddaj sznurówki, oddaj zegarek, cały czas palę. Belgia i Kali, zmęczone oczy, czarne okulary. Zamrożone serce, bo chciałem zarabiać więcej.
Dobra, tą kolejną dyszlę przeczyścimy.
Ubrudzone ręce, po nocy nie śpię, bo chciałem zarabiać więcej. Nagrywam i kręcę. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Jest zegar, musi być towar, pieniądz się robi na schodach.
Czekajcie chwilę.
Gdzie jest do sukcesu droga? Ciężko ją znaleźć na blokach. Ten sam horyzont, a inny dzień. Jedyne myśli to wyrwać się. Zabijam nienawiść w OCB, GCP, WP, bye bye. Robimy hity, walimy topy. Z płytą zwiedziłem cały kraj. To nie policja, robi mi foty. Ja chcę tylko zarabiać hajs.
Powinno się tamtym udać, ale zobaczymy.
Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane.
Dobra, patrzymy tego.
Złapali mnie z gramem,
Wjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane.
Jest. Przeczyścimy ją. No ma jeszcze taką dłucianę się to powinno robić, ale nie wiem, gdzie teraz mam. Kurde.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.
O, było trochę syfu.
Put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.
Przekręcamy.
Taka wiksa, że Maradona wjeżdża tutaj z grobu. Białe te nosy, sąsiady sypią do nosy. Panie władzo, palimy papierosy. Nie chcemy nikomu zarywać nocy, ale takie bity mi włosy.
Teraz to.
Pogadamy może o tym?
O czym?
Nieważne, byleby gadać. Wsiadamy do gabloty, muza na full tak, lubimy latać. Ona ma słodki zapach, ona ma gorzki zapach. Lubię, kiedy zabiera na górę, ale nienawidzę, kiedy odchodzi i spada.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.
I już chyba wiem, dlaczego nie działa. Tu mam krótszą i grubszą. Wejdzie tu. Nie wejdzie, dobra, próbujemy. To tamtą przykręcimy.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take Make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.
Nie, bo to jest magnetyczny. To jest dobry gwint, jest dobry.
Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu.
No i dupa.
Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okno i zerwie dach. Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu. Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okno i zerwie dach. Zaraz otwieram ten moet, ja dobrze wiem, co chcą, temu tańczą nam na stole. Ona ma włosy blond i traci szybko kontrolę. Czuję się tak jak szejk, wszystkie dupki napalone. Nie śpimy kilka nocy, ale wszystko jest okej. Mamy oczy jak koty, kurwa wrzucam piąty bieg. Z recepcji krzyczą na nas, że za głośno znowu jest. Tu nie mamy o czym gadać, ale za to mamy gest. Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu. O, nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okno i zerwie dach. Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu.
Dobra.
O, nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okno i zerwie dach. Styki i za dużo języki o wysokich lotów, trochę
Odbija, to jest dobrze. To idziemy zamontować. Chwilę was trochę oddalę. O. Chwilę poczekajcie. Tylko gaźnik wsadzę.
Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu.
O.
Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okno i zerwie dach. Trzy paki koni i lewy pas, 6 dni bez snu.
Dobra.
Dobra, mamy. Teraz poprzykręcać. Ogólnie tego chyba będę sprzedawał tego komara. Dlatego go trzeba fajnie porobić. Bo już parę już zrobiłem. Trzy są na chodzie, tylko ten nie chce mi działać. No i nie trzy, tylko dwa. Bo ten sztywniak jeszcze muszę zrobić. Komarka tam są. Te muszę porobić. Paliwo. Dobra. Rolgaz. Dobra, tą lampę na chwilę wezmę. Dobra, jest. Jak nie odpali, to piszcie w komentarzach, co by to mogło być. Dobra, jeszcze dokręcimy może trochę. Tu jest opór. Czy jest dobrze? Z drugiej strony też. Jest dobrze. Jeśli nie odpali, to piszcie, dlaczego by nie odpalał. Lampę mogę zabrać. Tu jeden kabelek tylko wsadzić. A dobra, nie będę go wsadzał.
Nie odpala, wpiszcie w komentarzach. Ja kończę film. Na razie, dzięki za oglądanie.